Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jacek Til, Urząd Miejski w Wejherowie. 16 listopada czekają nas wybory samorządowe. W Wejherowie wybierać będziemy prezydenta miasta, radnych miasta Wejherowa, radnych powiatu wejherowskiego i radnych do Sejmiku Województwa Pomorskiego. W dniu głosowania lokale obwodowych komisji wyborczych otwarte będą w godzinach od 7 do 21. Wejherowo podzielone zostało na 25 obwodów głosowania, w tym 4 zamknięte. Areszt śledczy, szpital specjalistyczny, Dom Pomocy Społecznej z ośrodkiem dziennego pobytu dla dzieci i Dom Pomocy Społecznej przy ulicy Przebendowskiego. Dla osób niepełnosprawnych dostosowano 6 lokali wyborczych. Przedszkole niepubliczne Bajka na osiedlu Kaszubskim, Zespół Szkół nr 1 przy ulicy Śmiechowskiej, Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, Wejherowskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, Szkołę Podstawową nr 9 na osiedlu Tysiąclecia oraz Zasadniczą Szkołę Zawodową nr 5 w Ośrodku Szkolno-Wychowawczym przy ulicy Sobieskiego. <clears throat> Filharmonia Kaszubska zaprasza na interesujące koncerty znanych śpiewających aktorów. W poniedziałek 17 listopada o godzinie 17:30 i 20 z programem pod tytułem Kalina z repertuarem piosenek Kaliny Jędrusik wystąpi Katarzyna Figura. Przypomnijmy, że Kalina Jędrusik śpiewała znane przeboje m.in. w kabarecie Starszych Panów. Natomiast we wtorek 25 listopada o godzinie 19 z programem pod tytułem Nowa Warszawa wystąpi Stanisława Celińska. Autorami tekstów o polskiej stolicy są m.in. Wojciech Młynarski, Andrzej Włast, Agnieszka Osiecka, Konstanty Ildefons Gałczyński, Julian Tuwim czy Muniek Staszczyk. Kompozytorami genialnej muzyki są m.in. Władysław Szpilman, Czesław Niemen i Stanisław Sojka. Bilety dostępne są jeszcze w kasach Wejherowskiego Centrum Kultury. Zapraszamy. Prezydent miasta Wejherowa ogłasza konkurs na najładniejszą ozdobę choinkową dla dzieci z klas 1-3 szkół podstawowych i ośrodków szkolno-wychowawczych w Wejherowie. Na ocenę wpływać będzie pomysł dzieci i atrakcyjność wykonanej ozdoby. Każdy uczestnik konkursu może wykonać jedną pracę konkursową. Do wykonania ozdób choinkowych należy wykorzystać materiał wodoodporny. Prace wykonane z papieru i waty oraz dużych rozmiarów będą dyskwalifikowane. Wielkość prac powinna być dopasowana do wielkości domowego drzewka świątecznego. Prace powinny być podpisane i zawierać imię, nazwisko osoby, która wykonała ozdobę choinkową oraz nazwę szkoły i klasę. Do każdej ozdoby choinkowej musi być przymocowany odpowiednio długi sznurek bądź wstążka umożliwiająca przymocowanie jej do drzewka świątecznego. Pracę należy dostarczyć w terminie do 1 grudnia do Urzędu Miejskiego w Wejherowie, plac Jakuba Wejhera 8, pokój numer 5. Organizatorzy przewidują atrakcyjne nagrody, które zostaną wręczone 6 grudnia w Dniu Świętego Mikołaja na placu Jakuba Wejhera. Ozdoby biorące udział w konkursie zostaną tradycyjnie zawieszone na drzewkach przy świątecznej szopce. To wszystkie informacje. Do widzenia.